Cały bok rozcinamy na pół, tak po długości, znaczy po, no po grubości, no tak jak na filmie. Schab dzielimy też na połowę, potem go obkrawamy, żeby był bardziej okrągły i przyprawiamy. Majeranek, rozmaryn, liść laurowy, szałwia, koper włoski, pieprz ziołowy, pieprz zwykły, sól, cztery pięć ząbków czosnku, natka pietruszki oraz chili. Wszystko doprawiamy, dolewamy do wszystkiego oliwy i białego, wytrawnego wina. Powstałą marynatą smarujemy całe mięso i wmasowujemy tą marynatę w to mięso. Mięso się nie musi marynować, przez to, że to się długo piecze, te smaki i tak się rozejdą po całym, całym mięsie. Gdy mięso już mamy wymasowane, zaczynamy zwijać roladę, a zewnętrzną część, tą, która nie, w której nie było przypraw, yy, przyprawiamy majerankiem z solą oraz yy, pieprzem. Roladę zawijamy sznurkami, tak żeby nam się podczas pieczenia nie rozwaliła. Pieczemy do uzyskania w środku siedemdziesięciu czterech stopni, pewnie około trzy, trzy i pół, cztery godziny. Ale to wychodzi takie, że no petarda, koniecznie to zróbcie, koniecznie!